Witam w kolejnym odcinku z Bogusia, który można nazwać trochę niecodziennym, dlatego że zamiast skupiać się ogólnie na poczynaniach Bogusia z dnia na dzień, skupimy się stricte na nowym D L C, które pojawiło się dwudziestego piątego czerwca. Wciąż jest to część przygód Bogusia, bo pomimo że trochę się różni od tych, które wychodzą zazwyczaj, to biuro kaucyjne, które kupiliśmy, oficjalnie należy już do niego, a tym samym zagadka związana z zainwestowaniem pieniędzy, o których mówiłem w ostatnim odcinku, została rozwiązana. Nie ulepszenie klubu, nie Terrorbite, nie ulepszenie wytwórni kwasu i nie ulepszenie bunkra pochłonęły te pieniądze, a nowy interes, w którym nasz protagonista będzie mógł działać dla odmiany zgodnie z prawem. Dzisiaj zrobimy sobie wprowadzenie i zobaczymy, co te biura kaucyjne oferują, co się w nich robi, jak to wszystko funkcjonuje i co najważniejsze, ile się na tym zarabia. Przypominam o łapie w górę, jeżeli się spodoba i subie, jeżeli chcecie być na bieżąco, i życzę miłego oglądania. Generalnie, żeby móc na tym coś zarobić, to najpierw Boguś oczywiście musiał kupić sobie siedzibę biura kaucyjnego i tutaj do wyboru miał pięć lokalizacji. Cztery znajdowały się w Los Santos i jedna w Paleto Bay. Rzecz jasna, ta, która znajdowała się na skraju wyspy, była najtańsza, bo w mieście ceny zaczynają się od dwóch milionów i wędrują aż do dwóch sześciuset dwudziestu, a w Paleto jest to milion i sześćset pięćdziesiąt tysięcy. Niby najbardziej kuszące jest to najtańsze, ale przeczuwając, że nie będzie to typowo pasywne źródło dochodu, jak na przykład bunkier, Boguś postanowił dopłacić za parcelę w mieście, która w podstawowym wydaniu kosztowała dwa miliony. No właśnie, w podstawowym wydaniu, bo tak jak zawsze zarówno wygląd, jak i funkcjonalność obiektu można modyfikować i tutaj do wyboru są elementy takie jak styl, dobór agentów, którzy będą łapać przestępców w wolnej chwili, generując pasywny dochód, ale kosztują całkiem sporo. Do wyboru jest też mieszkanie, które bardziej przypomina kanciapę z łóżkiem, schowek na broń albo możliwość dołożenia płyt pancernych do samochodu, które nie do końca wiem co robią, ale podejrzewam, że po prostu wzmacniają samochód na wypadek ataku innego gracza. Boguś kupił samo biuro i od razu dostał telefon od Maud, że może przyjechać się zapoznać i tak dalej, więc wziął samochód i ruszył w drogę. Na miejscu jego poprzedniczka oraz jej córka, która swoją drogą teraz będzie namierzać dla Bogusia przestępców, wytłumaczyły naszemu protagoniście sposób działania oraz funkcjonowania tej jednostki i chwilę później można było się zabrać do pracy. Warto wspomnieć, że w tym biurze znajduje się safe, w którym będą lądowały pieniądze zarobione przez agentów, a ile można na tym wyciągnąć pasywnie? Otóż nie mam zielonego pojęcia i w internecie też nie znalazłem żadnych konkretnych informacji, więc tego wam nie powiem. Mogę jednak powiedzieć, ile można zarabiać samemu ścigając przestępców, bo od razu po rozmowie Boguś zalogował się na komputer, gdzie zobaczył cztery osoby do schwytania, a nagroda za nich to kolejno trzydzieści sześć, trzydzieści osiem, trzydzieści siedem i sto dwadzieścia cztery tysiące. I sytuacja tutaj wygląda tak, że osobę, która jest oznaczona na czerwono i za którą jest największa nagroda, można złapać raz dziennie. Natomiast te płotki, za które dostaje się około czterdziestu tysięcy, są znajdowane co godzinę. Mniej więcej po godzinie dostaje się też wypłatę, bo po złapaniu przestępcy ląduje on za kratkami i dopiero kiedy nasza asystentka ogarnie papierkową robotę, dostajemy pieniądze. Boguś postanowił zacząć od złapania Cleo Song. Cleo to aktorka, którą ścigamy za jakieś przekręty finansowe i jako że jest ona na planie zdjęciowym do nowego filmu, to Boguś musiał udać się do studia filmowego.
Na miejscu była cała masa ochroniarzy, więc najprostszy sposób na załatwienie tego zlecenia to podejście po cichu. Bogdan zaparkował na przeciwnej ulicy i przez płot dostał się na zastrzeżony teren. Jednego ochroniarza trzeba było zdjąć od razu, dlatego że blokował nam przejście do wana, przy którym mogliśmy się przebrać w ciuchy technika, które w zamyśle miały nam pomóc przy tym zadaniu, a w praktyce w moim przypadku kompletnie nie dały rady, ale do tego przejdziemy zaraz. Generalnie nasz protagonista miał przeszukać to studio, żeby zlokalizować cel i dość szybko natknął się na przyczepę, w której widziałem, że leży coś, co mogłoby być interesujące, natomiast była ona tak obstawiona przez ochroniarzy, że niemożliwe było podejście tam bez wykrycia. Dlatego Bogdan postanowił to olać i poleciał zwiedzać dalszą część obiektu. W końcu jednak łażenie w te i nazad poskutkowało wykryciem. Uwolniwszy się trochę od przeciwników, wrócił do pierwszej przyczepy i okazało się, że leżała tam rozpiska aktorów na danym planie, wśród których nie było naszego celu, więc musiał iść i szukać dalej, a chwilę później natknął się na kolejną przyczepę, która była strzałem w dziesiątkę.
Schedule, I think. Should make it way easier.
Wiedząc już, gdzie znajduje się Creo, trzeba było jeszcze znaleźć sposób na otwarcie drzwi, żeby wejść do tego budynku, dlatego ruszył w kierunku głównego biura. Na miejscu zhakował panel ochrony i wszedł do środka, gdzie na biurku znalazł kartę dostępu, a wtedy już tylko pozostało wrócić pod odpowiednią halę i użyć wejściówki, żeby dostać się na plan, na którym jest nasz cel. Wewnątrz budynku było zaledwie trzech czy czterech ochroniarzy i trzy aktorki podobne do tej, którą mamy złapać, więc pozostało tylko odkryć, która jest tą prawdziwą i pierwszą Boguś od razu zweryfikował jako przebierańca. Poszukiwana była ta, do której podszedł w drugiej kolejności, a więc ją skuł i zabrał do samochodu, a następnie ruszył do siedziby, gdzie zamknął ją w celi, w której grzecznie poczeka sobie, aż odbierze ją policja. Następnie wybrał drugi cel, który znajdował się gdzieś w Sandy Shores. Dokładna lokalizacja tego gościa nie była znana, a więc trzeba było coś wykombinować, żeby go znaleźć. Tutaj nasz protagonista podjechał do rozdzielni, żeby włamać się do sieci monitoringu, a następnie korzystając z telefonu przeglądał okoliczne kamery, aż w końcu zidentyfikował cel, po czym pojechał go zawinąć. Jaden poddał się, kiedy jego koledzy i jednocześnie ochroniarze się skończyli, a nasz bohater, podobnie jak w poprzednim przypadku, skuł go i przetransportował do siedziby za kratki.
W tym momencie zrobił sobie chwilę przerwy, żeby odsapnąć i uzupełnić płyny, a następnie ruszył dalej chwytać przestępców. Cel, czyli Ricky, znajdował się w banku, gdzie zresztą pracował i Bogdan w tym przypadku nie był jedynym, kto chciał go złapać, ponieważ na miejscu znajdowała się policja, która jednak w odróżnieniu od Bogusia przegrywała strzelaninę. Ten nie miał problemu z ochroną, ale w tej strzelaninie tak się zagalopował, że prawie zastrzelił tego gościa, czego chcemy uniknąć, żeby nikt nam nie potrącił z pensji, więc trzeba było tutaj uważać. Co gorsza, Ricky nie miał zamiaru się poddawać i ciągle strzelał, a nasz protagonista musiał wymyślić sposób, żeby go obezwładnić, nie robiąc większej krzywdy, więc postanowił skorzystać z kija baseballowego, a następnie zapakował klienta do auta i za kratkami pojawiła się trzecia osoba. Ostatni cel, który był dostępny w tej godzinie, to Sabrina Gray, po którą Boguś pojechał na dzielnicę Richmond do jej domu, a następnie zdjął wszystkich ochroniarzy i zaczął demolować majątek delikwentki, żeby wyciągnąć ją z domu, a kiedy udało się to zrobić, to wiadomo, co było dalej. No i to by było na tyle w sumie. Generalnie złapanie wszystkich czterech przestępców zajęło mi około czterdzieści minut i zarobiłem na tym dwieście trzydzieści pięć tysięcy. Trzeba tutaj wspomnieć o tym, że gdybym poczekał jeszcze piętnaście albo dwadzieścia minut, to ponownie mógłbym złapać trzech mniej groźnych przestępców, a jeszcze godzinę później kolejnych trzech, bo przypominam, że mniejsze ryby resetują się co godzinę, a gruba ryba raz dziennie, a więc całkiem fajna sprawa. Misje są dość szybkie i ciekawe i fajnie jest robić coś innego niż zazwyczaj, bo te biuro kaucyjne to jest pierwsza sytuacja, odkąd gram w G T A, kiedy mogłem kogoś zapakować za kratki, a więc oceniam to wszystko pozytywnie. Słowem podsumowania, bardzo ciekawy dodatek, a nasz Boguś ma nowy biznes, na którym może całkiem nieźle zarabiać, tylko że pojawia się też malutki problem, a mianowicie w ostatnim odcinku zastanawiałem się, na co wydać pieniądze i teraz doszedł do tego kolejny podpunkt, a mam na myśli agentów w tym biurze kaucyjnym, którzy będą generować pasywny dochód. Na tą chwilę nie mam zielonego pojęcia, ile można wyciągnąć z tego pasywnego dochodu, ale postaram się coś znaleźć w internecie i zobaczymy, jak to będzie. Tymczasem bardzo dziękuję za oglądanie, życzę miłego dnia albo wieczoru i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć!